Witaj w świątyni, Boże drogi. Boże drogi, by błogosławił Bóg nasz plon. Witaj w świątyni, Boże drogi, i usłysz naszej pieśni ton. Błogosław Boże plony i nasz rolniczy stan. Błogosław też nasze zagony.
Złożeniem na ręce pana wójta naszej gminy Koło, pana Mariusza Wicińskiego. Złożeniem chleba rozpoczęliśmy nasze dożynki gminno-parafialne. Modlimy się w intencji rolników.
Jozue zgromadził w Sychem wszystkie pokolenia Izraela. Wezwał też starszych Izraela, jego książąt, sędziów i przełożonych, którzy stawili się przed Bogiem. Jozue przemówił wtedy do całego narodu. Gdyby wam się nie podobało służyć Panu, rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć, czy bóstwom, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki, czy też bóstwom Amorytów, w których kraju zamieszkaliście.
Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą.
Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wody, któremu towarzyszyło słowo, aby osobiście stawić się przed sobą Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego.
Chciałbym podziękować wszystkim rolnikom i ich rodzinom nie tylko za waszą pracę, dzięki której możemy dzisiaj świętować, ale także za wasz szacunek dla przyrody i wychowanie młodego pokolenia poprzez pracę i przywiązanie do tradycji i wartości, które nie da się przeliczyć na pieniądze. Wasza praca zasługuje na szczególne podziękowania, bo wiemy, że nie zawsze wasz trud jest godziwie wynagradzany.
Wiemy, że jesteście bojaźliwi i pamiętacie, że ogromny wysiłek może być zniweczony kataklizmami, które mogą odebrać w kilka sekund cały dorobek życia.
Serdecznie witamy korowód dożynkowy. Zapraszamy delegację e, pocztów sztandarowych przed scenę.
Zapraszamy wszystkich Państwa bliżej sceny na uroczystości obchodów dożynek gminno-parafialnych Gminy Koło Ochle dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Chodź. Prosimy. Prosimy na stoliczek. Na stoliczek.
Gromkie brawa dla wszystkich wieńców dożynkowych i dla pań i panów, którzy w korowodzie dożynkowym te ciężary musieli dźwigać.
Przynosimy Panu, Panie Wójcie, ten chleb, miód i bochny chleba jako symbole naszej pracy i potu. Ten chleb i miód dała nam nasza ziemia, nasze pole. Niechaj więc ich zawsze będzie dostatnio w każdym domu i na każdym stole. Oto w Pana ręce składamy te dary. W imieniu całej gminy przekazujemy, dziel nimi mądrze i sprawiedliwie. Nie za dużo, nie za mało, aby wszystkim nam nigdy ich nie brakowało.
Bardzo dziękuję. Będę go dzielił sprawiedliwie dla dobra wszystkich mieszkańców.
W imieniu wójta gminy Koło, pana Mariusza Rybczyńskiego i księdza proboszcza Mariusza Budkiewicza oraz starostów dożynek Jolanty Grabowskiej i Kamila Krygra witamy wszystkich bardzo serdecznie na tegorocznym święcie plonów w Ochlach. W związku z tym, iż z dnia wczorajszego na dzień dzisiejszy w Poznaniu doszło do pożaru kamienicy, gdzie podczas gaszenia pożaru życie oddali w obronie ludzkiego mienia dwaj strażacy z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer jeden i jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Poznaniu. Oddajmy hołd i uczcijmy ich minutą ciszy. Prosimy orkiestrę o odegranie utworu Cisza, poczty sztandarowe o oddanie hołdu, a wozy strażackie i syreny alarmowe o załączenie. Minuta ciszy.
Dożynki jako uroczystość o wieloletniej tradycji są symbolem szacunku dla ciężkiej pracy rolnika oraz stanowią wyraz wdzięczności za jego codzienne zmagania. Dożynkowe święto to w polskiej tradycji czas radości i podziękowań Panu Bogu za plony, a ludziom za trud. Dziękuję księdzu proboszczowi Mariuszowi Budkiewiczowi za odprawienie mszy świętej dziękczynnej oraz za to, że potrafi jednoczyć, pomagać i że możemy się tutaj tak dobrze czuć. Dziękuję wszystkim parafianom, szczególnie tym z Ochli, za tak wspaniałe przyjęcie. Wielkie brawa, proszę Państwa. Dla... Dziękuję wszystkim druhom i druhnom, szczególnie O S P Ochle, za ogromne zaangażowanie w organizację tej uroczystości oraz wszystkim mieszkankom i mieszkańcom Ochli. Doceniam, że sami chcieli, wspaniale się z wami współpracuje i że robicie to z pełnym zaangażowaniem i nie oglądacie się na innych. Bardzo dziękuję. Również brawa.
Dziękuję pracownikom Urzędu Gminy na czele z panią sekretarz i panią Justyną za trud organizacji i pracy włożony w przygotowanie dożynek. Dziękuję sołectwom za udekorowanie miejscowości, szczególnie sołectwu Ochla, Ochle oraz za przygotowanie wieńców i koszy z darami. Widziałem również witacze w Kamieniu, w Dzierawach. To bardzo cieszy, że cała gmina świętuje w tym dniu i jednoczymy się wszyscy z Ochlami. To święto całej gminy Koło. Dziękuję kołom gospodyń wiejskich z terenu gminy Koło oraz kołom gospodyń wiejskich z Drążka i Budek Nowych za przygotowanie stoisk z żywnością. Przy tej okazji chciałbym podziękować za ogromne zaangażowanie w organizację pikników i spotkań integracyjnych dofinansowanych z budżetu gminy Koło. Ogromnie się cieszę, że możemy pomóc, a nie wyręczyć i dzięki temu możemy się spotkać i cieszyć swoją obecnością. Dziękuję za kolejny rok spotkań z Wami. Dziękuję Państwu starostom dożynek, pani Jolancie Grabowskiej z Ochli i panu Kamilowi Krygier z Siękna za to, że tak odpowiedzieliście na moją prośbę, abyście, aby tutaj być i reprezentować swoje gospodarstwa i swoje rodziny, a także pomoc w organizacji dzisiejszej imprezy. Dziękuję młodzieży ze Stowarzyszenia Kolska Trójka wraz z opiekunami, nauczycielami za przygotowanie występów artystycznych. To ogromny dar widzieć rozwój waszych talentów. Dziękuję Kiełczewiankom i Orkiestrze Dętej z Koła z panem kapelmistrzem Krzysztofem Lityńskim za kultywowanie tradycji i oprawę artystyczną dzisiejszego wydarzenia. Dziękuję pocztom sztandarowym i druhom O S P z terenu gminy Koło na czele z komendantem Henrykiem Marczewskim. Dziękuję pracownikom Biblioteki Gminnej za organizowanie stoiska dla dzieci. Dziękuję pani Joannie Grabowskiej i panu Patrykowi Kędzierskiemu za prowadzenie dzisiejszej uroczystości. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do e, tak e, pięknego e, otoczenia.
Dostojni starostowie dożynek, szanowny panie wójcie wraz z państwem radnymi, <clears throat> czcigodni kapłani, zebrani goście, szanowni rolnicy, to wasze święto. Jestem tu po to, żeby państwu podziękować za wasz trud, za waszą pracę, za wasz wysiłek, za te pełne bochny chleba, za te piękne wieńce przyniesione przez liderów waszych wsi, I dzięki wam możemy czuć się bezpiecznie.
Szanowni starostowie dzisiejszych dożynek, panie senatorze, panie wójcie, wielebni księża, szanowni państwo, ale przede wszystkim wy, drodzy rolnicy i oczywiście wielce szanowne koła gospodyń wiejskich, bez których nie wyobrażamy sobie już dzisiaj żadnej uroczystości. Dożynki to tradycyjne staropolskie święto dziękczynienia. Przede wszystkim dziękowania Panu Bogu za plon, za pogodę, za zdrowie, że to wszystko byliśmy w stanie zrealizować. Ale to także czas i miejsce, żeby podziękować rolnikom.
W imieniu posła na Sejm Tadeusza Tomaszewskiego bardzo dziękuję za zaproszenie na to dzisiejsze święto. Z uwagi na liczne zaproszenia, które poseł otrzymał, nie może niestety osobiście uczestniczyć, za co przepraszam, stąd pozwolę sobie w jego imieniu czytać stosowne życzenie, które kieruję na ręce pana wójta, rolników, sołtysów i kół gospodyń wiejskich. Szanowny pan Mariusz Rybczyński, wójt gminy Koło. Szanowny panie wójcie, serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze święto plonów. Dożynki są jednym z najważniejszych obrzędów rolniczych wpisanych w polską tradycję. W dniu tego wyjątkowego święta wspólnie dziękujemy Stwórcy za zebrane plony. Dziś podziękowania kieruję do wszystkich rolników, sadowników, plantatorów i waszych rodzin za ciężką pracę, której efektem końcowym jest pachnący bochen chleba.
Okręgu i koleżanki Agnieszki Politańskiej, również radnej powiatowej z tego okręgu. I chciałbym odczytać króciutkie życzenia od radnych, od Rady Powiatu, od y, pana starosty i zarządu powiatu. Szanowny panie wójcie gminy Koło, księże proboszczu parafii w Ochlach, starostowie dożynek, rolnicy, wszyscy uczestnicy dożynek. Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy za zaproszenie na wspólne świętowanie tegorocznych dożynek gminnych w Ochlach. Obchody dożynek niezwykle mocno wpisane są w naszą narodową tradycję. To jedna z najważniejszych uroczystości w kalendarzu polskiej wsi, kiedy to dziękujemy za, za zebrane plony i prosimy o urodzaj na kolejne lata.
Witam Państwa serdecznie, również jako radna powiatu kolskiego, ale przede wszystkim jako e, zastępczyni posła Nowaka. E, Chciałabym Państwu przekazać, że bardzo ubolewa, że nie może być z nami na tej uroczystości, ale niestety no, większość obowiązków, ale powiedział, że będzie w przyszłym roku u nas. Pozwólcie Państwo, że przeczytam ten króciutki list od, pan, od posła Nowaka. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystości dożynkowe, które są swoistym wyrazem hołdu, szacunku dla ciężkiej pracy rolników. Nie mogąc osobiście w tej, nie mogąc, przepraszam, osobiście uczestniczyć w tej uroczystości, tą drogą pragnę przekazać pozdrowienia oraz wyrazy szacunku organizatorom oraz przybyłym gościom.
Święto Plonów to nie tylko wyjątkowe wydarzenie, ale również powód do satysfakcji oraz radości, że nadszedł czas uwieńczenia gospodarskiego trudu.
Zapewniam, że stoję i będę stał na straży praw rolników i będę zabiegał o pomoc, która w razie wszelkich potrzeb będzie nadal kierowana. Wieś to także kultura i tradycja. Wieś to kobiety i koła gospodyń wiejskich. K G W wpisały się już na stałe w nasze środowisko i dalej będą otrzymywały wsparcie na rozwój i funkcjonowanie. Dziękuję wszystkim rolnikom i całym rolniczym rodzinom za codzienną pracę. Dziękuję za to, co robicie dla Polaków. Proszę, pamiętajcie, że dożynki to jest wasze rolnicze święto, a nie święto polityków. Z wyrazami szacunku i z pozdrowieniami minister Michał Kołodziejczak.
Drodzy rolnicy, w dniu dzisiejszym w imieniu swoim, ale i prezesa Wielkopolskiej Izby Rolniczej, pana Mieczysława Łuczaka, chciałbym wam serdecznie, serdecznie podziękować za waszą ciężką, ale słabo opłacaną pracę. Niestety sytuacja na naszej wsi nie jest taka kwitnąca. Ceny, jakie otrzymujemy za nasze plony, nie są satysfakcjonujące dla nas. Musimy zrobić wszystko, aby ta opłacalność nam się poprawiła.
Dziś święto rolnika, aha, rozbrzmiewa muzyka, aha. Wszyscy uśmiechnięci i radośni są, i razem śpiewamy, plon niesiemy plon. Wszyscy uśmiechnięci i radośni są, i razem śpiewamy, plon niesiemy plon. Wieniec dożynkowy, aha, jest już dziś gotowy, aha. Pierwszy bochen chleba z tegorocznych żniw podzielą równiutko, by nie był głodny nikt. Pierwszy bochen chleba z tegorocznych żniw podzielą równiutko, by nie był głodny nikt. Rolnik w naszej gminie, aha, właśnie z tego słynie, aha, że ciężko pracuje i wylewa pot od samego ranka aż po ciemną noc. Że ciężko pracuje i wylewa pot od samego ranka aż po ciemną noc. Nie będzie Głodni, aha, gdy pracuje rolnik, aha, bo z pól już zebrane wszystkie zboża są, pełne są spiżarnie, radosny każdy dom. Bo z pól już zebrane wszystkie zboża są, pełne są spiżarnie, radosny każdy dom. Każdy plany snuje, aha, że se potańcuje, aha. Dlatego stworzono taki właśnie dzień. Troski idą na bok, smutki idą w cień.
Hej, baw się razem z nami. Hej, baw się w ciuciu babkę z nami. Hej, kto się bawi z nami, do ciuciu babki zapraszamy. Na pewno każdy tę zabawę zna. Na pewno każdy wie, że ciuciu babka to jest taka gra. Więc wszyscy bawmy się. Hej, hej, hej. Baw się razem z nami, baw się razem z nami. Hej, baw się w ciuciu babkę z nami. Hej, kto się bawi z nami, do ciuciu babki zapraszamy. Wystarczy tylko w krągu stawić się, chusteczkę jedną mieć i ciuciu babkę szybko wybrać. Raz, dwa, trzy, a wybrać tylko mnie. Hej, hej, hej. Kiedy ciuciu babkę mamy już, nie wolno w miejscu stać. Zmartwienia i kłopoty na bok złóż i śmiej się tak jak ja. Hej, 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 baw się razem z nami. Hej, baw się w ciuciu babkę z Z nami. Hej, baw się z nami, baw się razem z nami. Do ciuciu babki zapraszamy. Hej, baw się razem z nami. Hej, baw się razem z nami. Hej, baw się razem z nami. Do ciuciu babki zapraszamy.
Żegna nas wspomnieniami. Ty wrócisz tu, przyjdziesz znów, pięciu stawów szlakiem sznur, wspomnień z gór będzie ci drogę znaczył. Ty, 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 ty. Znajdziesz mnie w chatce tej, gdzie samotna jodła stać będę w drzwiach. Zaraz mnie z dala poznasz. Ty, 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 będę wciąż patrzył w dół, aż nadejdzie wieczór, czy znajdziesz znów ty, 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 bez adresu. Ty, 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 ty.